Patrzymy dzisiaj na naszą czarną tablicę, na niej temat lekcji Fundusze Europejskie dla edukacji. Pieniądze edukacja przyjmie każde. Z każdego źródła, każda możliwość jest dobra, żeby wesprzeć naszą edukację, ale równie ważne jak pieniądze są kompetencje i umiejętności. O tym będziemy rozmawiać z kolejnymi gośćmi. Pani doktor Agnieszka Jankowiak-Majk, nauczycielka w Szkole Podstawowej Cogito, popularyzatorka wiedzy znana w internecie jako babka od histy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani doktor Magdalena Śniegulska, psycholożka z Uniwersytetu S W P S. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Budowanie pewności siebie to jest coś, co powinniśmy zacząć w przedszkolu, w trzeciej klasie, w piątej klasie, czy przytulając dziecko, które się przed chwilą urodziło.
No to myślę, że warto pamiętać o tym, że zaczynamy od początku. Rzeczywiście na różnych etapach rozwoju pewnie będziemy to robić w różny sposób. Tak jak pani powiedziała, będą potrzebne różne kompetencje, żeby budować tę, tę samoocenę i poczucie sprawstwa, samodzielności. Ale tak, ono się buduje, taka, ta, ta, tak jak patrzymy też na proces rozwojowy, to właściwie to jest podstawowe nasze zadanie, tak? Żebyśmy stali się osobami samodzielnymi, niezależnymi, takimi, które wierzą we swoje, w swoje umiejętności, w to, że mogą stawiać sobie cele, które są realistyczne i do tych celów y, dążyć. Ta samodzielność buduje się w relacji, y, więc rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, to przytulanie na początku bardzo jest ważne. No ale potem dochodzą też inne wyzwania.
Mhm. E, no ja się zgodzę jako mama trzylatka w tej chwili. E, spędza mi to czasami sen z powiek, co robić, żeby e, w moim dziecku od najmłodszych lat budować takie adekwatne poczucie własnej wartości, bo już wiemy, że jest to jedna też z tak zwanych kompetencji przyszłości, choć ta przyszłość dzieje się na naszych oczach i świat się zmienia mocno na naszych oczach, więc pewnie jest nam niezbędnie potrzebna teraz. I no już zadaję mojemu dziecku takie pytania, kiedy przynosi coś nabazgrolonego na kartce i, i jest bardzo dumny, to pytam, czy mu się podoba to, co zrobił. <laughs> Niekoniecznie tylko chwaląc za to, że wow, narysowałeś kropkę, <laughs> świetna robota, dziecko.
Mhm.
Um, więc, y, więc na pewno jest to takie wyzwanie, z którym powinniśmy się mierzyć od najmłodszych lat. No i zarówno dom rodzinny, to najbliższe otoczenie, jak i szkoła, no mają tutaj duże zadanie do, do zrobienia. Zwłaszcza, że zwłaszcza w szkole pracujemy z dużymi grupami młodych ludzi i też wiemy, że z tą kondycją nie jest dzisiaj najlepiej.
No więc właśnie o tym, że dzieciaki, dzie-, że dzieciakom brakuje pewności siebie, wiemy nie od dzisiaj. Z tym budowaniem jest trudno, a niektórzy na dodatek mówią, że No, jak mam mówić, że coś dziecko zrobiło wspaniale, jak nie zrobiło tego wspaniale?
No i to jest chyba kluczowe i o tym te-, też powiedziałaś przed chwilą. To nie o to chodzi, żeby, żeby chwalić. Dzieci są niezwykle czułe na to, czy ta pochwała jest pochwałą realną, czy jest takim słowem, które ma coś załatwić w naszej relacji, ale nie jest żadną informacją. Tak naprawdę chodzi o to, żeby dostrzegać to, co jest, co wyszło, co jest super, co, e, co dziecko potrafi, ym, i nazywać to, no, bo to jest ten moment, w którym ja buduję te kompetencje mojego dziecka. Nazywam, e, mam wokół tego jakieś emocje, zwracam uwagę, do czego to może służyć, że ma już takie doświadczenia z przeszłości, w których poradziło sobie z różnymi, e, wyzwaniami. To to jest bardzo, e, bardzo ważne. Chwalenie, e, ja mm, oddam życie za chwalenie. E, naprawdę uważam, że to jest bardzo ważne, ale chwalenie w sposób, e, mądry, w taki, w którym właśnie ja dostrzegam, e, różne rzeczy, które potrafisz robić.
Mhm. Ja bym w ogóle...
Dzieci też bardzo, przepraszam bardzo, dzieci też bardzo wyczulone są na poczucie, na, na sprawiedliwość, prawda, w
Mhm.
Mhm.
takich sytuacjach oceniania.
E, tak, ja chciałam dodać do, do tej wypowiedzi, bo się absolutnie z nią zgadzam, że, em, takie uzależnienie młodego człowieka i dorosłego tak samo, tylko od pochwał jest bardzo niebezpieczne, bo to nie chodzi o to, żebyśmy my budowali, e, w człowieku takie przeświadczenie, że jestem wartościowy wtedy, kiedy ktoś mnie z zewnątrz pochwali, tylko, em, takie poczucie właśnie własnej wartości powinno wychodzić z, z wewnątrz, czyli niezależnie od tego, jaka jest, em, sytuacja dookoła mnie, czyli na przykład cały czas dostaję pochwałę i tylko dlatego czuję się osobą wartościową, em, no nie może tak być, tak?
Mhm.
To znaczy to adekwatne poczucie własnej wartości budujemy w środeczku, e, i dzieci o, absolutnie błyskawicznie rozpoznają fałsz, tak jak pani mówi, to poczucie sprawiedliwości mają <laughs> bardzo, em, głęboko gdzieś, e, wbudowane, oczekują tej sprawiedliwości, oczekują od dorosłego stawiania granic, e, przestrzegania zasad i tak dalej. I nie lubią po prostu fałszu, nie lubią ściemy. Po co im to?
Mhm.
Bardzo to jest wszystko trudne.
No trudne, tak, chociaż ja myślę, że my bardzo wiele rzeczy intuicyjnie wiemy. E, no, e, chociażby to poczucie niesprawiedliwości. To, e, to jest kłopot wielu, e, rodziców, e, a szczególnie rodziców, którzy mają więcej niż jedno, e, dziecko. Jak, e, jak to nazywać, te, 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 tę różnorodność, e, u dzieci, to, że starszy coś może, e, a młodszy jeszcze, e, jeszcze nie. Ale to, że jest starszy, no nie zawsze powinno oznaczać, że musi, e, ustąpić, bo, bo no, budowanie takiego przekonania starszy, mądrzejszy, w związku z tym nie zaspokajamy twoich potrzeb, robi się bardzo, e, e, bardzo trudne. E, więc, e, rzeczywiście, m, myślę, że to jest też niezwykle ważne. Pokazywanie od początku, że my jesteśmy różni. E, że w tej różnorodności mamy też, e, różne kompetencje, różne umiejętności, e, i to jest niezwykłe i bardzo cenne. I jeżeli współpracujemy w grupie, to nagle okazuje się, że ta różnorodność jest naszym zasobem.
Jeżeli i w domu, i w szkole te osoby najważniejsze dla dziecka, rodzice i nauczyciele, będą mówić o tym, że nie boimy się inności, bo my tej inności potrzebujemy, bo ona nas ubogaca, ale również powoduje, że no, doświadczamy nowych rzeczy, to będzie łatwiej. Też będzie łatwiej dla moich własnych słabości. Będzie na to przestrzeń i zgoda. To nie jest tak, że ja muszę być idealny i doskonały. Ja naprawdę mogę świetnie ścierać tablicę albo doskonale y, opowiadać dowcipy. I może się, tylko ktoś to musi zauważyć i nazwać.
Ktoś to musi zauważyć.
I może się okazać, że w tej klasie to jest moim zasobem i to jest też bardzo ważne.
Jesteś silniejsza, jesteś silniejszy niż myślisz. To są słowa klucze?
Myślę, że tak. To znaczy, wydaje mi się, że zadaniem dorosłych jest pokazanie młodemu człowiekowi, jakie ma zasoby, z których nie zawsze sobie zdaje sprawę. To jest świetny przykład, o, o którym powiedziałaś. Ja dlatego bardzo lubię warsztat kosmosu dla Fundacji Kosmos dla Dziewczynek, bo mają cały dziennik supermocy i tam naprawdę bardzo różne działania, umiejętności, kompetencje są wskazywane, wskazywane jako właśnie ten, ten zasób. I no, taka nasza rola, żeby zastanowić się, co jest w tym środeczku, żeby nauczyć się oceniać, co może być moją mocną stroną, co niekoniecznie mi wychodzi i to jest okej, bo nie możemy być wszyscy identyczni, świat byłby bardzo nudny i przede wszystkim jest to po prostu niemożliwe. Jak czerpać z tych moich mocnych mm, stron, do czego je wykorzystywać, czy pracować nad słabościami, bo też nie jestem wcale przekonana, że nad każdą <laughs> słabością należy pracować. Trochę to jest takie przekleństwo polskiej szkoły, że my mocno się skupiamy na deficytach zamiast na zasobach, a to nie wymaga w ogóle zmiany, nie wiem, prawa oświatowego czy, czy, czy reformy jakiejś gruntownej. Po prostu tak, taki mindset wokół edukacji, który mówi, masz ogromnie dużo zasobów w sobie, nauczmy się razem je wykorzystywać.
Tylko naszego myślenia.
Myślę, że to jest takie kluczowe.
No właśnie, pomyślałam sobie teraz, że, że ten mindset musi też e, zawierać taką myśl, że oto nie jest naszym celem rozwojowym ta dorosłocentryczność, takie dążenie, że, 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 że ten dorosły jest tym ideałem, że tak naprawdę w każdym z okresów rozwojowych my mamy zadania i możliwości realizowania tych zadań. I naszym dorosłych celem jest stworzyć takie warunki, takie środowisko, żeby wykorzystać ten czas jak najlepiej, a nie dążyć do doskonałości i do tego, żeby te dzieci były takie jak my. Tak?
Ja się zaśmiałam, bo jest takie zdanie, że szkoła ma przygotować do życia. Ja strasznie się irytuję, jak to słyszę, bo te dzieci jakby żyją <laughs> tu i teraz, więc y, powinniśmy im towarzyszyć tu i teraz, a nie myśleć o jakiejś wyimaginowanej przyszłości, której nie jesteśmy w stanie przewidzieć. E, Z badań Future Institute wynika, że minimum sześćdziesiąt procent zawodów, które będą oczywiste za dziesięć lat, jeszcze nie zostało wymyślonych. No to o czym my tutaj rozmawiamy? Żyjemy tu i teraz i, i w związku z tym szkoła, rodzina powinna odpowiadać na te bieżące potrzeby dziecka i budowanie tych kompetencji typu właśnie adekwatne poczucie własnej wartości, pewność siebie, Umiejętność czerpania z, z własnych zasobów, taka adekwatna samoocena, to są tak uniwersalne zasoby, które się przydadzą niezależnie od tego, jak będzie wyglądał świat za dziesięć, piętnaście, trzydzieści lat.
Tak. I właśnie pomyślałam sobie też, że, że absolutnie nie jest bez znaczenia to, że żyjemy w takich, a nie innych czasach, że te czasy się, że, że świat wokół nas zmienia się tak bardzo dynamicznie i że zagrożeniem jest to, że te umiejętności i ta wiedza stają się takie rozproszone. I jak się skupimy na czymś i jak zobaczymy, że właśnie my naprawdę różnych rzeczy dzieci możemy nauczyć, nie myśląc o tym, co to będzie za dziesięć lat, gdzie one pójdą i jak będą sobie radzić w zawodach, które myśmy wykonywali, bo może ich już nie będzie, tylko zobaczmy tu i teraz, co my możemy zrobić tak, żeby rzeczywiście różne rzeczy się ugruntowały, żeby stały się, stały się narzędziem w tym plecaku na tę wycieczkę, a nie kamieniem.
Zatem pamiętajmy, że losy naszych dzieci, tego jakie, to, to jakie będą, zależy od nas dorosłych. Bardzo paniom dziękuję. Pani doktor Agnieszka Jankowiak-Majk, nauczycielka w Szkole Podstawowej Cogito, popularyzatorka wiedzy, znana w internecie jako babka od histy. Dzięki.
Dziękuję.
I pani doktor Magdalena Śniegulska, psycholożka z Uniwersytetu S W P S. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.